Rynek pracy w 2025 roku. Bardzo częste pytanie, co się dzieje po pierwszym kwartale. Na pewno ten rynek pracy lekko nam odbił. Około 35% pracodawców deklaruje, że będzie uruchamiało nowe oferty pracy, nowe miejsca pracy. Natomiast mimo wszystko większość pracodawców mówi o tym, że chce stabilnie utrzymać obecne kadry i nie planuje wzrostu zatrudnienia, co również wiąże się z tym, że pracodawcy bardzo mocno przeglądają swoje zasoby ludzkie, analizują te kompetencje, które potrzebują i też bardzo twardo oceniają w procesach ewaluacji, czy też w ocenie pracowniczej, kto realizuje cele biznesowe, a kto tych celów biznesowych nie realizuje. W związku z tym zachęcałabym Was do tego, abyście też przygotowali się do tej zmiany, że jeżeli szukacie aktywnie pracy albo jesteście w takiej sytuacji, że zastanawiacie się nad zmianą pracy, to warto do tego procesu dobrze się przygotować, zaplanować go i pamiętać o tym, że teraz te procesy rekrutacyjne zwyczajnie trwają trochę dłużej.